W dzisiejszym odcinku pokażę Wam sześć opcji, których nigdy nie powinniście używać, jeżeli gracie w C S dwa. Pokażę Wam ustawienia jak i w samej grze, tak jak i na Windowsie oraz na Waszym programie do na przykład myszki. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Na stronie ciągle dodaję Wam skinki, które możecie zgarnąć, używając kodu CARROT. Do tego dostajecie dziesięć procent bonusu do depozytu. Na stronie możecie otwierać skrzynki, toczyć epickie bitwy, a skiny, które zgarniecie, możecie łatwo wymienić w Exchangerze. Strona regularnie organizuje ciekawe eventy, a dodatkowo codziennie możecie za darmo odebrać Daily Case'a. Link do strony macie w przypiętym komentarzu. Zapraszam. A więc dobrze, przejdźmy sobie do ustawień obrazu oraz zaawansowanych ustawień obrazu i pierwszą opcją, której nie możecie nigdy włączać w C S ie, jest synchronizacja pionowa, czyli to mamy zawsze na wyłączone. Dlaczego? Ponieważ wasza liczba klatek na sekundę optymalizuje się z tym, ile macie herców w monitorze. Czyli tak jak ja mam dwieście czterdzieści, no to moje klatki na sekundę zawsze będą na dwieście czterdzieści. Owszem, mogą spaść poniżej, ale już wyżej nie wyjdą. A jak wiadomo, w C S ie chodzi o to, żeby w naszej grze było jak najwięcej tych F P S-ów, więc to wyłączamy. Następne ustawienie to jest przewidywanie obrażeń. Wchodzicie sobie tutaj w ustawienia, gra oraz przewidywanie obrażeń i tu musicie mieć wszystko na nie. Valve chciało wprowadzić coś dobrego, coś nowego w tym C S ie, przewidywać obrażenia. No i to działa na tej zasadzie, jak mamy tutaj napisane, że natychmiastowo odtwarza efekty graficzne i dźwiękowe po zadaniu obrażeń bez czekania na potwierdzenie z serwera. Przewidywanie obrażeń może sprawić, że strzelanie będzie odczuwalnie płynniejsze, ale wiąże się z ryzykiem okazjonalnej pomyłki. I ta pomyłka zachodzi bardzo często, a jak to wygląda, już Wam pokazuję. Znalazłem pierwszy lepszy film na YouTubie i pokażę Wam tutaj, no ziomek strzela z U S P K akurat, wybiega i zobaczcie. Trafia głowę, jest animacja, był dźwięk, no tu akurat nie, nie, nie słyszymy dźwięku, ale możemy ta-, cofnąć. Trafił głowę, następna klatka, ziomek wstaje, nie? Zmartwychwstał. Jesus Christ, co on zrobił? Także pod żadnym pozorem nie włączajcie tych opcji. E, nawet ostatnio grałem z ziomkiem Faceita i też to miał, pokazywał mi normalnie, e, klipa, że strzelił głowę i typ nie padł. Przejdźmy teraz do ustawień w Windowsie. Wejdźmy sobie w ustawienia myszy. I teraz bardzo ważne, zwiększenie precyzji wskaźnika. Brzmi bardzo fajnie, ja to miałem przez dłuższy czas włączone, od kiedy grałem w C S A dwa. Od niedawna to wyłączyłem i gra mi się dużo lepiej. Co to jest tak dokładnie? Jest to nic innego jak akceleracja myszy, czyli im szybciej ruszacie myszką, tym bardziej zwiększa wam się D P I, im wolniej, tym troszkę ono spada, żeby wiecie, niby zwiększyć precyzję. To może jest dobre dla grafików, ale raczej nie dla graczy C S A, gdzie no jednak ta pamięć mięśniowa jest i nieważne jak szybko ruszycie myszką, zawsze ten ruch powinien być taki sam, to D P I powinno być takie samo, więc wyłączcie sobie tą opcję. Warto również zajrzeć do ustawień waszej myszki w programie, który macie dedykowany do waszej myszki. I też opcje, które miałem włączone bardzo długo, chyba od kiedy miałem tą myszkę, wyłączyłem je może z miesiąc temu. I to są te trzy opcje. Ripple Control może wprowadzać opóźnienia w ruchu celownika, co znacznie przeszkodzi wam w precyzyjnym strzelaniu, czyli no Do C S a nie jest nam to potrzebne. Angle Snapping to jest funkcja, która prostuje wasz ruch i koryguje odchylenia, czyli też przy precyzyjnym celowaniu, no będzie wam na przykład robiło prosty ruch zamiast takiego delikatnego w dół, nie? No coś, coś takiego. Wiadomo, że to jest minimalne, ale rzeczywiście jak wyłączyłem tą opcję, to zauważyłem, że gra mi się troszkę łatwiej, że ta postać nie lata tak, wiecie, wektorowo troszkę po tym, e, ekranie, tylko już tak płynniej te koła mogę robić tą myszką. Mm, Ta opcja podejrzewam, że jest też dla grafików jakichś, gdzie no właśnie na wektorach robią grafiki czy coś w tym stylu, choć i tak teraz wszystko robi ChatGPT. Jeszcze jedną funkcją, jeżeli macie ją w swojej myszce, no to jest Motion Sync. Ta funkcja też w jakiś sposób może wam filtrować ruch, więc nie jest on naturalny i do C S dwa po prostu się nie nadaje, słuchajcie. Więc też warto ją sobie wyłączyć. Takie rzeczy, które no gdzieś tam polepszają ruch czy tak dalej, mm, za bardzo nie są potrzebne w C S-ie, no bo tutaj bardziej liczymy na pamięci mięśniowej, gdzie ten ruch musi być, wiecie, cały czas taki sam. Jeżeli ja przesunę o centymetr myszkę, to ma być o ten centymetr i nic ma tego nie filtrować. W C S-ie najważniejsze jest D P I, e, polling rate, czyli no tutaj wasze herce w myszce, tak jak ja mam cztery tysiące, no i oczywiście czułość, jaką tam sobie ustawiacie. Co jest jeszcze ważne, jeszcze jedną opcję znalazłem właśnie w swojej myszce, a jest to debounce time. Tutaj możecie sobie ustawić aż do, przynajmniej w mojej myszce, do dwudziestu. Ja ustawiam to na zero. Dlaczego? Jest to taka opcja, że jeżeli klikniecie przycisk myszy, na przykład lewy czy tam prawy, no to po takim czasie, na przykład jak dacie sobie dwadzieścia M S, no to po tym czasie dopiero gra dostanie informację, że wy kliknęliście ten przycisk, więc też raczej chcemy mieć jak najmniejszy ten debounce time, żeby od razu zarejestrowała gra nasz klik, żeby było to od razu. Czasami, tak jak macie tutaj informację, że może to wprowadzić double kliki, ja tego nie zauważyłem. Jeżeli wy też tego nie zauważacie, no to to znaczy, że dobrze wszystko działa i, i jest git. Jeżeli byście, e, zauważyli takie double kliki, to możecie sobie taki debounce time ustawić na jeden M S. E, jak znowu będą te double kliki, to na dwa i tak dalej. Ja gram na zero i jest naprawdę ok na tej myszce, więc jestem naprawdę zadowolony. I to by było na tyle, moi drodzy. To były wszystkie opcje, których nie możecie włączyć, jeżeli gracie w C S dwa. E, dajcie znać w komentarzu, jeżeli wy znacie jakieś jeszcze opcje, które mógłbym wyłączyć. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!